Szanowni Państwo, otwieram uroczyste posiedzenie Senatu Uniwersytetu Jagiellońskiego, podczas którego nastąpi wręczenie doktoratu honoris causa panu sędziemu Jackowi Gudowskiemu. Z wnioskiem o nadanie tytułu doktora honoris causa panu sędziemu Jackowi Gudowskiemu wystąpili profesorowie Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu Jagiellońskiego. Senat Uniwersytetu Jagiellońskiego po zapoznaniu się z uchwałą Rady Wydziału Prawa i Administracji Uniwersytetu i recenzjami przygotowanymi przez profesorów Pawła Grzegorczyka z Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu oraz profesora Andrzeja Jakubeckiego z Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie, popartych uchwałami senatów tych uczelni, na posiedzeniu w dniu dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku postanowił przyznać panu sędziemu Jackowi Gudowskiemu tytuł doktora honoris causa Uniwersytetu Jagiellońskiego, w szczególności za twórczy i oryginalny wkład do nauki prawa i postępowania cywilnego, twórczy wkład w kształtowanie orzecznictwa sądowego, zwłaszcza Sądu Najwyższego wyznaczającego kierunki wykładni przepisów prawa dla praktyki sądowej oraz budowanie autorytetu Sądu Najwyższego i zaufania do wymiaru sprawiedliwości.
Czuję się zaszczycony, mogąc przedstawić dzisiaj sylwetkę sędziego Sądu Najwyższego w stanie spoczynku Jacka Gudowskiego. Pan sędzia urodził się dwudziestego trzeciego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku i jest absolwentem Wydziału Prawa Uniwersytetu Jagiellońskiego. W połowie lat osiemdziesiątych zainteresował się działalnością, czy rozpoczął swoją działalność naukową i na polu nauki osiągnął znakomite rezultaty, będąc autorem wielu opracowań. Przede wszystkim jest redaktorem i współautorem systemu postępowania cywilnego. Pan sędzia Jacek Gudowski jest nie tylko długoletnim sędzią sądów powszechnych i Sądu Najwyższego, ale przede wszystkim jest znakomitym znawcą prawa i postępowania cywilnego. I jak w swojej recenzji stwierdza pan profesor Andrzej Jakubecki, w jego osobie mamy do czynienia z perfekcyjnym połączeniem praktyki prawniczej i nauki. Sędzia Jacek Gudowski jest bezsprzecznie człowiekiem nieprzeciętnego formatu i w pełni zasługuje na najwyższe wyróżnienie akademickie, jakie może nadać mu świat nauki.
Uważam zatem, że w świetle tych recenzji i tych dokonań pana sędziego nadanie z tytułu doktora honorowego Uniwersytetu Jagiellońskiego panu sędziemu jest w pełni uzasadnione. Ad multos annos, panie sędzio.
Nos, rector Universitatis Jagiellonicae Cracoviensis, de sententia Senatus di sexta vicesima mensis Iunii. Um, anno bis millesimo vicesimo quarto facultate iuris et administrationis rogant lata in Dominum doctissimum atque illustrissimum Hyacinthum Gudowski. Doctoris honoris causa, nomen et dignitatem iura et privilegia contulimus.